Szczęśliwego nowego roku! No idziemy sprawdzić teraz punktowo, co tutaj kryje las. Fajna rzeczka tu płynie obok. Jest tam już starą studnię. Patrzcie, jaka stara. Ciekawe, czy jeszcze czynna. No, nie ma nic. Taki strumyk. Z tego, co słyszałem, w tych okolicach powstańcy walczyli. Więc warto zobaczyć punktowo ten teren, co tutaj kryje ziemia. Piękna górka z piaskowca. Patrzcie na to. Ale kawał góry. Patrzcie, jaki fajny widok tutaj jest. Mały kanion taki. To. Czas się ubrać, bo robi się zimno, więc lecimy. Mamy tu ciekawą kapliczkę jakąś, ale górska. Idziemy na górę. Patrzcie, jak fajnie. Pierwszy sygnał. I co to będzie? Pierwsza monetka. Jeden ziken. Proszę. O, 50 groszy. Współczesne. Jak na razie dzisiaj widzę, lecą tylko same współczesne fanty. Złoty 50 już mamy. Taka ścieżka i może przez to ludzie tutaj gubią monetki. Lecimy. Doszliśmy teraz na krawędź. Tutaj chyba odpoczynek będziemy robić. Patrzcie, jak tam ładnie z nieba. 30 metrów.
Wygląda ona tak. Jest to rosyjska wojskowa kucheneczka. Ma zbiornik paliwa, gdzie dolewamy benzynkę lub naftę. Otwiera się fajnie. A więc lecimy, zrobimy szybką kawkę i w teren. Tutaj mam taki kubeczek termiczny. Serdecznie wszystkim polecam. Jest on do yerby maty, ale można sobie w lesie spokojnie wypić kawkę w tym. Jest do tego przykrywka, więc tak się łatwo nie wyleje. Musiałem dmuchnąć, żeby troszkę paliwka dostała. Już odpaliła, musi się zagrzać. Teraz się zagrzeje, dostanie ciśnienia, podgrzeje się troszkę butla i normalnie będziemy jechać na oparach. Została szpunga. Mamy miodzik. Gotuje się już. Patrzcie, jak ładnie. I w trasę. Tam w dole się wycieczkują. Mamy styczeń, jest piękna pogoda. Wszystko roztajało, więc patrzcie, jak fajnie, jest 10 stopni dzisiaj. Tutaj mamy 2 złote perły. Dzień się już kończy. Widzę, że górka ma potencjał. Już to wyskoczyło. Wam pokażę. 105 grosików międzywojnie. Międzywojnie. 103 czy czwarta moneta już na 10 metrach. Nie wiem, który rok, wyczyścimy w domu, rzucę. Ładny stan będzie. 5 groszy. Międzywojnie w tym roku pierwsze, super. Mamy tutaj norę. Ciekawe, co tam w środku jest, ale jest duży sygnał. Czuć jakiegoś zwierza. Przyniósł puchę. Ha. Kawał nory.
Już widzę. Tutaj mamy. Ciekawe, co to jest. Zaraz zobaczymy. Chyba halerzyki. Łop. Pierwsza stara moneta dzisiaj. Pewnie 12, 812 albo 912 będzie. Prawdopodobnie.
Jedziemy.
Rapopom. 76 rok. Idziemy taką ścieżką. Wychodzę z lasu, a tutaj taki domek przedwojenny. Jeszcze się ustał.